Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i profesjonalnie zajmuję się szermierką samurajską oraz bronią białą. Dzisiaj sobie porozmawiamy trochę o sprzęcie i o rodzajach treningu. No więc, mam tutaj choken, miękki miecz do sparingów. Ten ma też tutaj twardą część do blokowania. Bokken lub bokkuto, drewniany miecz. Ten jest oklejony, żeby przy markowaniu schowania miecza nie wchodziły Wam drzazgi w rękę i polecam takie rozwiązanie. Ma też tsubę, w razie gdyby ostrze przeciwnika się zsunęło, żeby uderzyło w tsubę. Oraz mozoto, czyli miecz treningowy. Moi drodzy, jest trochę tak, że oczywiście mówi się klient nasz pan, ale jeśli uczycie się szermierki albo jakiejś innej umiejętności, to nie macie pojęcia o tym, jak fechtować lub bardzo mgliste pojęcie i idziecie do ekspertów, żeby się nauczyć. Nie ma takiej możliwości, żeby skipnąć któryś z elementów treningu i być dobrym szermierzem w pełni trenującym swoją dziedzinę, ponieważ miecz treningowy służy temu, żebyśmy dobrze i bez usterek chowali, wyciągali miecz czasem z cięciami, czuli ostrze, prawda? Jeśli mamy miecz ostry, to jest bardzo podobny, różni się tym, że jest ostry, ok, i, i w zasadzie tylko tym. W przypadku miecza mozoto to tak. E, mamy wrażenie, jakbyśmy fechtowali prawdziwym mieczem, ale w parach się nie ćwiczy tym, prawda? Więc głównie technikę ćwiczymy, takie B H P, jak schować, jak wyciągnąć miecz i się przy tym nie skaleczyć, oraz mniej więcej technikę cięcia na sucho oraz techniki defensywne, e, na sucho, ale no metalowym mieczem, który ma właściwe wyważenie. Mieczem ostrym testy tameshigiri sprawdzają, co by było, gdybyśmy trafili przeciwnika. Jest to taki ostateczny sprawdzian efekt, efektu naszych cięć, naszych technik. Ale dalej to nie jest wszystko, ponieważ Bez treningu bokkenem, czyli drewnianym mieczem, który nie jest jakimś wprowadzeniem do miecza treningowego, tylko zupełnie innym narzędziem treningowym, jest, jest niemożliwe opanowanie szermierki. Tutaj ja trenuję w parach, robię bloki, kontry, odbicia i tak dalej, i tak dalej. I wiadomo, że nikogo nie sieknę przez głowę drewnianym mieczem, bo ludzie zanim wynaleźli stal, to już bardzo im dobrze szło walczenie i zabijanie się nawzajem i prawdopodobnie i tym można zrobić niezłą krzywdę, ale tu trenuję głównie timing w ograniczonym stopniu, dystans, ale głównie trenuję techniki defensywne, bo ta broń jest sztywna, mogę ją obić i nic się nie dzieje. Więc tak, mozoto, iaido, technika, drewniany miecz, defensywa. Wartość waszej ofensywy, taka pod kątem zadanych obrażeń, shinken, tylko trening tameshigiri to daje. I wreszcie mamy choken. Teraz tak, no ja wiem, że wiele osób zajmujących się szermierką na przykład zajęło się szermierką samurajską, że tak powiem, już w dość podeszłym wieku. I no i fajnie, że coś robią, ale i nie, niezbyt kochają trening miękką bronią, ale tym można trafić i nic nikomu nie zrobię, prawda? Mogę trafić w rękę, w nogę. Jak trafię bokkenem, to zrobię komuś krzywdę. Jak trafię shinkenem, to po prostu odetnę komuś nogę. Jak trafię metalowym mieczem, który jest tępy, to też nie będzie dobrze. W związku z tym, żeby swobodnie nauczyć się dobrego timingu, dobrego wyczucia czasu i wyczucia dystansu, bokken nie wystarczy, bo tam wszystko jest aranżowane. Mozoto nie wystarczy, bo nie ćwiczymy nim w parach. Shinken nie wystarczy, bo broń Boże, nie ćwiczymy nim w parach. Tutaj, ok, technika jest trochę inna, bo rączka jest yy, okrągła, bo miecz jest miękki, bo bloki wykonuje się tylko tą częścią i w trochę inny sposób niż normalnie, ale dopiero trenując wszystkimi tymi e, tak naprawdę czterema mieczami, bo nie mam tu shinkena, czyli ostrym mieczem, mieczem treningowym, mieczem drewnianym i mieczem miękkim trenujemy szermierkę. Jeśli brakuje Wam któregoś z rodzajów treningu i co za tym idzie sprzętu, nie możecie powiedzieć, że trenujecie w pełni szermierkę, tylko trenujecie jakiś tam, w jakimś aspekcie szermierkę. To nie jest pełne, jeśli nie ma możliwości sparingu, nie jest pełne, jeśli nie trenuje się bloków, nie jest pełne, jeśli nie przykłada się wagi do techniki i nie jest pełne, jeśli wreszcie nie ma się nigdy do czynienia z ostrym mieczem i się nigdy w życiu nic nie przecięło tak od początku do końca. I to nie jest tak, że koniecznie to są rzeczy, które muszą być na, nie wiem, że, że, że jak ktoś się zabierze za ostry miecz, to musi mieć sto lat treningu za sobą. To też nieprawda. Tak naprawdę im wcześniej opanujecie technikę jakoś tam na tyle sensownie, żeby brać udział w treningach tameshigiri, na tyle ogarniecie się kondycyjnie i sprawnościowo, żeby móc sparować, tym dla Was lepiej. I też im wcześniej sobie kupicie mozoto, tym w ogóle wcześniej będziecie mieli takie e, większe pojęcie o tym, jak w ogóle wygląda trening metalowym mieczem, co jest y, znacznie inne niż e, chokenem albo bokkenem. Tak czy inaczej, to wszystko razem zazębia się i tworzy pewną całość. Usuniecie jeden element i po prostu e, macie słabe ogniwo, gdzie wasza szermierka w tym aspekcie kuleje. I to tyle mam do powiedzenia.